Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w tym filmie. Właśnie wróciłam z zakupów i zrobiłam, słuchajcie, takie zakupy na cały tydzień. Także mam nadzieję, że coś takiego Wam się spodoba. Ostatnio dawno, dawno nie mogłam się tak zmobilizować i zmotywować, żeby zrobić takie zakupy na cały tydzień, ale pamiętam, że były to naprawdę cudowne, cudowne czasy i cudowne chwile, kiedy udawało mi się to robić. Robiłam zakupy wtedy online, do tego też może można byłoby wrócić, ale nie ukrywam, że mam większą przyjemność zrobienia zakupów takich, wiecie, fizycznie iść do sklepu i coś powybierać. Nie mogłam rano się zdecydować, jaki sklep, Sainsbury, Aldi, Tesco i tak dalej. Stwierdziłam ostatecznie, że zrobię zakupy w Aldi, bo tam najwięcej oszczędzę. Poszłam tam, okazało się, że lodówki nie działają i nie ma dużej ilości jedzenia właśnie z lodówek, więc przemieściłam się do Sainsbury. To jest taki sklep, który nie jest najtańszy, uważam, ale bardzo generalnie lubię z niego owoce i warzywa, uważam, że mają taki inny smak i mięso lubię też tam kupować. Ale wydaje mi się, że jest drogi i nie ma dużo, nie ma takich fajnych zwrotów, punktów i tak dalej, na przykład jak Tesco, moje ulubione i ukochane, które bardzo z sentymentem wspominam. Tylko mam kawałeczek drogi, nie tak dużo, tak wiecie, może z 10, słuchajcie, góra do 15 minut, ale Tesco jest duże, a ten Sainsbury mój jest taki, jak to powiedzieć, przytulny, bo on nie jest za malutki, nie jest za duży, jest sam raz, także jest taki przytulny i w sumie to spoko, bo i tak długo robiłam tam zakupy, także cieszę się, że tam poszłam. Ostatecznie zapłaciłam 111 funtów na cały tydzień. Generalnie nie jest to tak dużo, ostatnio w Lidlu zapłaciłam, może tego towaru było więcej, ale wiecie, przynajmniej nie będzie, brzuchy nie będą bolały i no, nie zmarnuje się więcej jedzenia za dużo, także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I 111 funtów to jest też taka kwota, którą, słuchajcie, ostatnio to wydawałam, wydaje mi się, no dawno temu, kiedy robiłam właśnie tygodniowe zakupy przed inflacją, także po inflacji powiem Wam, że naprawdę jest okej. Powiem Wam, że mimo najszczerszych chęci nie zdążyłam wyłożyć wszystkiego na stół, także schowałam pewne rzeczy do zamrażalnika i te rzeczy właśnie z zamrażalnika i pieczywo zaraz Wam pokażę. A w międzyczasie tutaj, jak widzicie, produktów, słuchajcie, nie brakuje, także będzie co oglądać. Przejdę sobie tutaj po lewej stronie i chyba od tej strony tutaj po prostu zaczniemy. Słuchajcie, co tutaj mam. Pierwsze, co mam, to mam skrzydełka. No to może w ogóle mięso, bo to będzie właśnie ten obiad na cały tydzień. Tu mam skrzydełka na zupę, już tak dawno nie było zupy jakoś tak na tych skrzydełkach, bo... O, ale mi się trochę, wiecie co? Ten mój sklep taki był... Koszyk miałam za mały i mi się tak trochę to, no ale dobra. Spadł jogurt na ziemi, się nie otworzył, więc... A coś mam jeszcze zaraz powiem a propos jogurtów, coś ważnego. Słuchajcie, skrzydełka kupiłam na zupę, bo już tak dawno nie było, a tak jak mówię, lubię tam mięso kupować w tym sklepie.
I kupiłam też piersi z kurczaka, też duże opakowanie, 1 kg piersi, więc spokojnie to nam wystarczy, nawet może nie zjemy tego w tym tygodniu. Mięso wołowe, bo dzisiaj będzie na obiad i było na promocji po 3 funty taka jedno opakowanie, więc wzięłam dwa, zamiast 750 gram, już zazwyczaj kupuję to 750 gram. I wzięłam też karkówkę, którą albo zrobię gulasz, ale nie wiem, czy nie będzie za mało, a jak nie, to mam ochotę na takie kotlety z karkówki. Także to włożę akurat do zamrażalnika, bo te kotlety będą w niedzielę. Co prawda sobie teraz przypomniałam, że nie kupiłam czerwonej kapusty, miałam ochotę do tych kotletów, ale mam coleslawa, także zobaczymy. Albo dokupię, albo skorzystam z tego, co jest. Tutaj mam dwie paczki, więc kilogram mięsa spokojnie mi starczy na 2 dni. Myślę, że ten obiad będzie, albo nawet go zamrożę pewną część. I tyle. I tyle, jeżeli chodzi o mięso na ten tydzień, chyba nie. Co nie jest źle, tak mi się wydaje. Miała być gdzieś ryba zamrożona, ale wykupione wszystko, bo dzisiaj jest poniedziałek, więc ludzie, wiecie, było bardzo dużo ludzi, powiem Wam. Jeżeli chodzi o jogurty, to już Wam powiem, o co mi chodzi. Jogurty naturalne, patrzcie, żeby było napisane na tych jogurtach naturalnych, żeby one zawierały, no i teraz powiedzcie mi, kultury bakterii, ale czegoś mi brakuje jeszcze w tym sformułowaniu kultury bakterii. Żeby one zawierały te kultury, bo ja się dowiedziałam, że niektóre jogurty, zauważyłam, że nie na wszystkich, bo zauważyłam, że jakiś czas temu, jak patrzę z jakiego mleka, czy pełnotłuste i tak bla bla bla, zauważyłam, że jest napisane, a gdzie nigdzie nie jest napisane. I po tym czasie, kiedy to zauważyłam, dowiedziałam się, przeczytałam, że są jogurty naturalne, które nie zawierają tych, nie wiem jak one są, w jakim procesie tworzone, że one są pozbawione tych bakterii, ale w każdym razie nie zawierają tych dobroczynnych składników. Jak już jecie ten jogurt, no to już by wypadało, żeby zjeść to chociaż z tym, czym mogłoby to być. No więc zwracajcie na to uwagę. W Sainsburym te właśnie markowe tej marki Sainsbury mają, więc o tym się nie musicie martwić. Dwa mleka pełnotłuste kupiłam, także powinno na ten tydzień starczyć. Mleko bez laktozy, bo jeszcze mam także jedno mi też wystarczy. Sok jabłkowy, bo ten sok jabłkowy po prostu jest tańszy w tym wielkim opakowaniu. Może leżeć 4 dni, 5 dni, myślę, że nic się nie stanie i nam wystarczy. Dezodorant miałam ochotę, szukam taki trochę błękitny, gdzieś tam widziałam taką błękitną buteleczkę, ale nie chcę takiego bawełnianego zapachu, tylko taki bardziej właśnie, no tu jest aqua, więc zobaczymy, po prostu dezodorant. Takie serki małe, funt 50 na promocji były. Wzięłam, słuchajcie, pizzę i to z taką przecenioną już pizzą. Ona w ogóle była na promocji za po 4 funty były, a ta pizza w związku z tym, że data ważności, przydatności, czy tam ważności do spożycia jest do dzisiaj, to kosztowała 3,30, 3,29. Ja stwierdziłam, że ją kupię, bo ją zaraz, no tak za godzinkę, myślę, że ją zjem, więc będzie jak najbardziej w porządku. Ja rzadko takie rzeczy kupuję, ale się dzisiaj skusiła, bo tak jakoś zawsze, albo nie kupuję dlatego, bo jest zbliża się data ważności, tylko akurat w tym dniu czy na następny dzień nie mam ochoty na to, a to trzeba szybko skonsumować. Jeszcze powiem Wam, kupiłam masło Kerrygold, bo po prostu miałam ochotę, 2,50 bez żadnej promocji, słuchajcie, się tutaj, no, pokusiłam się bez żadnej promocji za 2,50 na takie masło, bo ja zazwyczaj masło albo margarynę zawsze kupuję, bo na zapas jak ona jest na promocji, nigdy bez. Ale margarynę miałam, bo teraz jem lurpaka notorycznie cały czas, tylko i wyłącznie lurpak. Tutaj mam jogurty takie truskawkowe, które były na promocji za funt 50 i je ostatnio miałam w zeszłym tygodniu, kiedy się źle czułam i w ogóle mój brzuch mnie bolał, żołądek, więc jadłam jogurt po jakimś czasie, po 2 dniach i jest przepyszny, więc go sobie kupiłam. A tu takie zobaczyłam w bardzo pięknym opakowaniu. Opakowanie mi się spodobało, bo ja kojarzę takie jogurty waniliowe, pamiętam w Polsce lata temu jadłam właśnie w takim kolorze, nie wiem, czy one będą tak smakować, ale ta wanilia była przepyszna i były na promocji z 90 na 60 pensów, 60p, więc to jest taki ryż. Ja to prawda wolałabym jogurt niż ryż, ale jeżeli to będzie takie dobre, to nie ma co wybrzydzać. Tutaj dla fanów owoców i warzyw, warzywa za chwilę, ale zacznijmy od owoców. Mam śliwki za funt 20, one są troszkę twardsze, także za kilka dni będą, wydaje mi się, dobre. Mam borówki, bo będę robiła smoothie jutro. Maliny będą na dzisiaj, truskawki są do tego smoothie na jutro i tam jeszcze bananek wyląduje. I tu jeszcze, proszę, tu mam jeszcze gruszki, bo ja zawsze w Sainsburym kupuję gruszki, dlatego, bo uwielbiam to opakowanie i ten smak. To jest taka gruszka nie za duża, nie za mała, lecz sam raz, bardzo smaczna, kosztuje 2 funty za 4 sztuki i zawsze sobie właśnie taką gruszkę bardzo często długo brałam do pracy. No, do pracy sobie brałam. Co tu jeszcze tak w lewo, bo ominęłam, mam czosnek, jedną taką gałązkę, bo ja lubię kupować Marks & Spencer, czosnek jest wtedy no, z różnych miejsc, ale nie jest chiński. I kupiłam taki, powiedzcie mi, sos pieczeniowy, czy tak to się w Polsce nazywa? Przejdę sobie stąd, bo oczywiście lepsze światło pada, ja wszystko ustawiłam w drugą stronę, tam gdzie jest gorzej. Sos pieczeniowy. Ta wersja jest do kurczaka po prostu jakby jasny sos pieczeniowy, a ciemna jest ciemna, który jest tutaj jakby do mięsa wołowego. Dzisiaj będę potrzebowała do tego mięsa, tak jeżeli ktoś chce wiedzieć, będę robić takie zrazy. W piekarni kupiec i zaleję właśnie sosem.
Troszkę, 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 troszeczkę. Kostka rosołowa też troszeczkę, akurat będzie mi potrzebna i bardzo chcę taki smak uzyskać, wiecie, sztuczny. I czosnek to Wam pokazywałam. Musztardę, miałam ochotę na taką musztardę, która jest trochę inna i taka, wiecie, jakoś tak wybrzydzałam te musztardy. No więc stwierdziłam, że wybiorę tą, bo mi się bardzo po prostu spodobał kolor. Też kosztowała swoje, bo 2,70 za nią zapłaciłam. I to jest chyba ta musztarda Dijon, chyba nie, tak się mówi Dijon, nie wiem, ale to jest ta musztarda. Tak. <clears throat> O, tu widzę, że ładnie, o wiele ładniej wszystko widać. Najlepsze ziemniaki, jakie można zjeść zaraz po tych ziemniakach w takim podobnym pakowaniu. One są 2 funty, kosztują w większości sklepów. No. Ja w ogóle bardzo dużo lubię ziemniaków angielskich. Lubię te Maris odmiany i lubię Albert, chyba tak się to nazywa. I jeszcze takie wyszło jedno wydanie ziemniaków, które też lubię bardzo, ale te są najlepsze. 2,60 normalnie kosztują, funt 80 teraz kosztowały i są po prostu, są przepyszne. To jest ziemniak, który raczej nie do kopytków, nie do takich przetworzonych produktów, ale po prostu ziemniaczki albo upieczone, albo ugotowane. Marchewka będzie potrzebna i do zupy, i do dzisiejszego obiadu. Cytrynki zawsze lubię skropić nawet dzieciom, jak biorą jakieś owoce pokrojone. Paprykę wzięłam, bo ładnie wyglądała. Ogórka też sobie wzięłam, bo też już dawno nie było, tak mi się przejadły, po prostu przestałam kupować. Dwie puszki pomidorów, tak w razie czego właściwie. Nie mam do niego pomysłów. Może je dzisiaj wykorzystam do zrazów, ale lepiej, żeby były. Serki, nie wzięłam sobie teraz, przypomniałam, mojego sera bez laktozy. Także Philadelphia, bo dzieci lubią serki śmietankowe, za funt 20 na promocji. Zawsze też kupuję je generalnie tylko jak są na promocji. I kupiłam ser Gouda. Takie sery się zawsze lepiej opłaca bardziej kupować. Nie wiem jak w Polsce, bo już nie pamiętam. Zresztą kupowałam chyba zawsze w plasterku. Ale w Wielkiej Brytanii, czy w UK właśnie te sery, czy w UK, te sery generalnie bardziej się opłaca kupować w kostce, mam na myśli kostkę. Nieważne jaka marka, może być ta marka po prostu z sklepu, czy marka, wiecie o co mi chodzi, albo po prostu typowa Aldi, albo typowy Lidl, albo Sainsbury, ale zawsze się opłaca kupować w kostce, bo to są dużo różnice, a w Sainsbury w ogóle można kupić za 5 funtów na kilogram taki duży, duży ser. Co prawda to jest jeszcze taka najtańsza, najtańsza opcja ze wszystkich, jak tam, wiecie, kojarzycie produkty z jedynką z Polski, to właśnie coś takiego, ale smaczny jest ten ser, bo jadłam. Kostka była na promocji, ta wychodziła po 9 z czymś na kilogram. Tu wychodzi taki ser w plastrach po 12, ale Gouda, bo cheddar jest jeszcze droższy. W kostce można zetrzeć. No tak Wam mówię, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Kolesław, sałatka, bo była na promocji również za funt 20 i ja zawsze kupuję te kolesławy jak już, jak chyba, że mi kupią do domu i czego ja nie lubię, to zawsze te lepsze. Wszystkie sklepy te lepsze, nawet Aldi te lepsze, nawet Sainsbury te lepsze, bo inaczej są po prostu jakieś takie dziwne, a to jest takie, wiecie, taki gold, można powiedzieć. Tutaj wzięłam takie patyczki dla dzieci, żeby to czasami czymś zająć. Szyneczka, którą chcę Wam powiedzieć, że to jest taka szynka, za którą ja nie przepadam z tym chlebem, bo to po pierwsze mi się jakoś nieładnie wygląda i po drugie jakoś stwierdziłam, że to nie jest do końca, nie będzie smaczne, ale kilka razy jakoś tak oto wylądowało w mojej lodówce i ja zjadłam i to jest naprawdę smaczna szynka i czuć różnicę, także nie wiem, o co chodzi. No bo nie sądzę, że po prostu ten chleb zmienia całą szynkę w środku, jak smakuje, ale jest bardzo smaczne, więc jeżeli ktoś nie jadł, to można sobie to ściągnąć, jeżeli ktoś nie lubi, ale jest pycha. No i taka moja przyjemność to jest raz na jakiś czas kupuję sobie taką wołowinkę, bo ja bardzo lubię taką wołowinkę, mi brakuje takiej wołowinki do rosołu tutaj i tak dalej. Nieraz jakąś tam wrzucam taką, co kupię, wiecie, te steki, czy tam z polskiego sklepu, ale to nie to samo, taki wybór może kiedyś w takim sklepie mięsnym. W każdym razie lubię wołowinkę, więc takie plasterki, bardzo fajne tutaj mają pomysł i rozwiązanie na kanapkę. Uwielbiam z musztardą właśnie w połączeniu, też mam taką świeżą bułeczkę, także będzie bardzo smacznie. Tutaj soki były na promocji za 5 funtów, 10 opakowań, także my tego nie wypijemy w tym tygodniu, ale dzieci będą mieć na 2 tygodnie. To jest fajna cena. Pitę kupiłam, bo powiem Wam, pita w porównaniu do wszystkich tortilli zawierających tłuszcz palmowy, pita tego nie zawiera. Różne firmy dzisiaj zobaczyłam, 3 różne i żadna nie zawiera oleju palmowego, także ho, ho, ho. A jutro będę robiła sałatkę kebab gyros. O, i do tego właśnie też jest tutaj sałata, która będzie polana śmietaną, majonezem, jogurtem, majonezem z czosnkiem, takim sosem. No i będą warzywka do tego, także to będzie taka pita. Doritosy miałam ochotę, patrzcie, tutaj widzę, że coś jeszcze reklama Burger Kinga, za funta 20 z kartą Nektar. Tutaj mam koperek do zupy, do tych dzisiejszych warzyw mrożonych, które zaraz Wam pokażę, i szczypiorek, bo będę robić pastę jajeczną. Do tego właśnie kupiłam jajka, ale mam, więc użyję je. Kupiłam też 2 makarony na zupę, ale nie na dzisiaj, po prostu na zaś, bo są fajne, można znaleźć tutaj takie gwiazdki akurat. I też taki makaron mniejszy do zupy, też fajne, fajne one są do zupy, co wam będę dużo mówić. Kupiłam też bekon na sobotę i lub na niedzielę, bo ja ostatnio uwielbiam bekon, który można, nie trzeba smażyć, albo jak chcecie więcej go nawet można zrobić w piekarniku. Bekon można zrobić, położyć w piekarniku, na papierze do pieczenia. No może tutaj wszyscy wiedzieli, ale ja to odkryłam całkiem niedawno. I ten bekon jest cudowny z piekarnika, lepszy niż z patelni, także bardzo Wam polecam. I pieczarki, no to na maśle, na tym lurpaku robię notorycznie, jestem uzależniona teraz od tego duetu. Taki tost z bekonem i pieczarkami, albo po prostu taka bułka.
Pomidory też całkiem ładnie wyglądały, chyba mi tutaj już to przyznacie. No i skusiłam się na ponczusie. Mam tyle słodyczy w domu, że nie powinnam, ale skusiłam się na takie ponczusie, bo opakowanie było ładne, byłam głodna i tym właśnie się poczęstowałam, wychodząc ze sklepu. Kolejna część zakupów, tutaj trochę zrobię miejsca i zaraz Wam pokażę, co jeszcze mam. No i zmierzając już do końca, zostało mi kilka rzeczy, dosłownie tutaj z zamrażalnika wyciągnęłam te rzeczy, których brakowało, mrożonek, coś czego brakowało i praktycznie wyrywałam panu, który wykładał towar z rąk, więc wzięłam frytki, bo takie ładne opakowanie było, jakoś nie miałam ochoty specjalnie no miałam ochotę, jak już zobaczyłam to opakowanie, ale nie miałam zamiaru kupować, może do tej karkówki. Ładnie wyglądały, wzięłam takie frytki. Wzięłam też na zupę mrożonkę, fasolkę i coś, co akurat najmniej lubię, bo tutaj jest sporo tej kukurydzy, ale zawsze gdzieś tam dorzucę, to będzie kolorowo. Wzięłam też pieczywo, bo tak jak mówię, to już będzie na cały tydzień są zakupy. Więc wzięłam, tutaj mam 4 bułki. Ja, to coś właśnie <laughs> wróci. Coś, co bardzo lubię w tym sklepie i dlaczego właśnie się zdecydowałam i chciałam od samego początku tam iść, to jest pieczywo. Chleby, bułki, wszystko. I lubię bułki, akurat tych, które najbardziej lubię, to była tylko jedna. No ale okej. Te bułki też są całkiem smaczne, chociaż one są ze serem. To jakoś tak do tej pory nie lubiłam je paczkowanych do końca, tam czasem, czasem, ale te świeże są bardzo fajne, także 4 takie bułeczki kupiłam. Tutaj mam też, pokażę Wam może je, czemu nie wyciągnę Wam je z tego opakowania papierowego i te wyglądają tak, także bardzo, bardzo sympatycznie. Tutaj wzięłam też takie nowości, takie mini ciabatta, też bardzo fajne bułeczki. Pachną cudownie i tutaj też wzięłam 4 takie bułeczki, także się cieszę bardzo. Słuchajcie, o, to jedną, którą ja lubię, też Wam kiedyś obiecałam, że pokażę i chyba Wam nie pokazywałam, to jest ta. To jest taka zwykła bułka pszenna, która bardzo mi smakuje, przypomina bułki polskie, taką poznańską. Także bardzo je lubię, one są po 35 pensów i je kupuję. Była jedna, ta w ogóle taka ładna jeszcze była. Także do tego mięska wołowego będzie, moi drodzy. I też kupiłam bardziej z myślą o dzieciach. Tu siateczka mi się rozwaliła, to nie wiem, gdzie ja to włożę. Do jakiejś folii przełożę zaraz z tej papierowej torebki, ale kupiłam im takie ciemne bułeczki świeże. One też są smaczne, po 35 pensów. No, z ciemnej, ciemnej mąki, także takie pieczywo. Takie bułki też kupiłam, bo się do mnie uśmiechały. Zwykła, podstawowa bułka pszenna, która też o dziwo nie ma najgorszego składu, jeżeli chodzi o to pieczywo, takie wiecie, świeże, także naprawdę nie najgorszy skład i nie ma, z tego co widzę, nawet teraz patrzę, ale nie widzę oleju palmowego, który też jest nawet w pieczywie. I taki chleb to już troszkę jest, nie jest taki świeży, bym powiedziała. Datę ważności jeszcze 2 dni ma i tutaj skład nie patrzyłam, ale Ale okej, też nie jest najgorzej. I ten chleb kosztował funt 70, także w sumie to nie najtaniej, to jest taki chleb na zakwasie. Zobaczymy, bo jem pierwszy raz, także co będę mówić, jeszcze nie wiem, jak nawet będzie smakować. Zgrzewka wody 4 razy funt 20 czy coś takiego. I jeszcze bananów wam nie pokazałam. Te banany też do smoothie i w ogóle u nas banany. Ja zawsze po owsiance do banany. No banany generalnie u nas po prostu gdzieś zawsze się użyje. Także 5 takich małych i 6 czy 8 takich większych. No i to by było na tyle. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jak tak, to zostawcie kciuka w górę. Dajcie mi znać, gdzie wy robicie zakupy. W Polsce koniecznie też mi dajcie znać, nie tylko w Wielkiej Brytanii, to oczywiście bardzo chętnie też poczytam komentarze, gdzie lubicie robić zakupy. Prawdopodobnie wydaje mi się, że podobne sklepy na pewno, no ja generalnie lubię wszędzie zakupy, więc trudno, żeby ktoś nie trafił tutaj akurat w tą rubrykę, ale w Polsce też dajcie mi znać, gdzie lubicie robić w Polsce, w jakich marketach, hipermarketach, supermarketach, co jakkolwiek zwał, to zwał, to dajcie mi proszę koniecznie znać, będzie mi miło poczytać te wiadomości. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu, jak zawsze zapraszam do odwiedzenia kanału ponownie i pozdrawiam Was wszystkich bardzo ciepło. Mua!